I'm beaten down again. I belong to them. Beaten down again. I failed you. I'm weaker now, my friend. I belong to them. Beaten down again. I failed you.
I'll make you understand.
Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Watch Dogs i czwarty już odcinek. Jesteśmy właśnie teraz, doszliśmy do serwerów. Tylko nie wiem, co mam tutaj teraz zrobić. Przekaźniki, aha, dobra. Czyli uruchomione. To jest taka mała, logiczna gierka z tego, co widzę. Banalnie prosta. Aha, no i co teraz? Otwarte. A, taki myk. Mam mało sekund na zrobienie tego. Udało się. I dobra, i jestem przy głównym serwerze hakować. Oglądniemy sobie filmik, kawałek, o co tutaj chodzi.
You are an ugly bitch. You nasty piece of shit. You ruined my life. You nasty piece of shit. And now I am gonna cut your throat and put your head in a spice cabinet.
Ale ktoś się wkurwił.
Yeah, sweetheart. Don't worry.
<laughs>
Everything's fine. You go back to sleep, okay?
What was... That's it.
Odblokowałem kolejną część miasta, tak?
What? You mean you're in the CTOS already?
I'm looking at the network as we speak.
Dokładnie.
You've got your access, and I've got mine. Profile systems online. Everybody's nasty little secrets at the click of a button. This thing's highlighting all kinds of stuff in the district. I could take advantage of some of this.
Keep an eye out for online traffic. Could be fixers in the network.
If I can see them, they can see me.
Ale ja jestem na offline, więc nie mam z tym problemu.
All right, I gotta move. I made a lot of noise here.
Give me time to track your caller. I'll be in touch.
That.
Opuść teren. No i super, i sprawa rozwiązana. Tylko że mojego woziku już tutaj nie ma. Muszę sobie wziąć inny samochodzik. O, tutaj mamy Mitsubishkę. Odjeżdżamy, bo jesteśmy na ich terenie.
Okej, uciekliśmy. Przepustka za kulisy. Mamy odblokowany dostęp do kolejnej dzielnicy. Zdobywamy punkty doświadczenia. Świetnie. Czekajcie, smartfon.
Hey, I need you to cover something for me.
Jordi dzwoni.
What is it?
I lined up a lucrative deal with a very demanding client. He needs a driver.
No.
But here's the thing. I come in this morning, find Maurice trying to dig his way out of the guest room. So I need to move him. Now, I could pass this problem on to you since Maurice is really your problem. But that's not my style. I always finish what I start, and all I'm asking of you.
All right, fine. I'll handle it.
Well, no, don't let me put you out.
I said I'd handle it. It's the job. Exactly.
It's a delivery job.
Hehe.
Gotta move some guy. I mean, how hard is that? Just keep in mind my reputation's on the line here. He's paying top dollar for the best driver in Chicago.
Then he's in luck.
Bez driver, to może sobie wezmę inną furkę. Tu mamy TVR-a chyba. Nawet na pewno. No dobra, nie, pojedziemy sobie tą furą. Może być twardsza niż tamten sportowy typowo wózek. Jedziemy tam, gdzie nam gra wskazuje. Fajny model jazdy jest, nie narzekam na niego. Blokada. Ciekawe, że takie coś jest na głównych ulicach, no ale okej. Nie wyjeżdżaj, ziomuś. Wjechać w ten przystanek? <laughs> Żartowałem. Kierowca z tylnego siedzenia? O co tu chodzi? Wow. No musiałem, kurde, musiałem. Jeszcze bardziej. Okej, tak sobie wysiądziemy. Tam jest winda jakaś, ale i tak tutaj muszę podejść. Rozpocznij misję.
What the hell, a fixer? I made too much noise in the loop. This guy's found me.
Gdzie muszę ja... Oj, zejdź, dzieciaku!
Now I better find him.
A, myślałem, że to dziecko. Jakby wiedział, że to gościu, to bym go przejechał.
Jordi's job will have to wait.
Hehe. Wypad, nie mam czasu. Co prawda to nie GTA 5. <laughs> Wow. Teraz się okaże, jak jestem driverem. No, <laughs> jeszcze kawałek. Mogłem tam na skróty przejechać. Piękna rajdówka. I co tutaj teraz? Czekajcie.
Dobra.
Shit, he's trying to hack in. Maybe if I trace his signal back, I'll find him before he breaches my phone.
Hakuje mnie. Czekajcie, wysiądę sobie z auta. On mnie już hakuje i to mnie wkurza. Profiler. O, nie wiem za bardzo, co ma zrobić. Przechodzimy kamerami, poszukamy go. Nie wiem, po co ja to wysadziłem, ale koń.
Okay, narrowed the search area. Come on, Aiden. Find him quick.
Dobra, tam jest. Ile jeszcze? On mnie już zhakował. Okej. Okej, biegusiem, biegusiem, Aiden, biegusiem. 60 metrów. Zhakował mnie w prawie połowę. Gdzie on jest? Gdzieś tutaj, to nie haker. Kioskarz?
Come on now, you know she didn't do it. So how do we...
Zakończ tą rozmowę, nie ma czasu. O fuck, będę miał przekichane, bo nie mam co zrobić. Dobra, dobra. 40 metrów, to biegniemy tam. Kurde, 60%, no nie mam szans. Ten gościu? Szukaj, wypatruj, Bora. Ten.
There you are. You're mine.
Wiedziałem, <laughs> haha. Gdzie on jest? Mam go zabić? To fajnie, lubię takie akcje. Szybko. Ja bym wsiadł do auta może, co? Właśnie, on też wsiadł. Wysiadka. Muszę go dorwać. To mam coś wolne. Nie, uważaj, gościu! Mam coś wolną furkę. Ale zbliżam się z każdym metrem do niego. 40 metrów. W którą stronę skręcisz, pierniku? Dobrze. Ale znowu on się rozpędza. Mam za wolną furę.
Dobra, nie trafiłem. Nie jest źle, nie jest źle. Pięknie! <laughs> Ha, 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 ha. O kurwa. Mhm, to żem się pośmiał. Ja też wtopiłem. <laughs> Kurwa, myślałem, że on rozwalił sobie auto, a ja jeszcze przeżyję. Niestety. Co teraz mam zrobić?
Well, someone's taken an interest in me. Fixers are mercenaries, they work for a paycheck. Someone's issued a contract on me. That's bad fucking news.
Dobra, dobra.
If I remember right, these guys communicate through the grid.
Czyli co, samochód znowu? Zlecenie online. Ale ja to mam ten, wyłączony, także spoko. To jest to, tak? Ale ja to mam wyłączone, spoko. Ale ja nie chcę. Cholera, muszę to zrobić?
But my grid connection's down. I'd love to take on one of these guys. I'll have to wait.
No, czyli nie muszę chyba. Pięknie, kolejna misja. Wsiadam sobie do furki.
All right, now I can deal with Jordi's job, some kind of driving contract, delivering a guy somewhere.
Bierzemy to auteczko.
This won't be a typical taxi service.
Ustawimy sobie tutaj cel, do którego musimy podążać.
The trick with these jobs is avoiding the cops.
Sorry panowie, już się stąd zmywam. Co tam Aiden o policji mówił? Sorry! Sorry, urwałem się z 13 OS-u, rajdu Korsyki. Także musicie uważać. <laughs> Ciekawe, czy jest w ogóle 13 OS-ów, chyba nie. Dobra, widziałem cię. Deszczyk pada. Ciekawe, czy pory dnia i nocy też tutaj są. Prawdopodobnie tak. No. Czekajcie, tą nutę wyłączę, bo...
Several members of the Chicago South Club were arrested following the police raid of a popular sports bar in Brandon Docks.
O, mam wiadomości. Chciałbym wiedzieć, co ona do mnie gada.
No names have been released, but the group is already being criticized by watchdog groups for ignoring the organization's reputed leader, entrepreneur Dermot Lucky Quinn.
<laughs> Wow, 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 ciężarówka. W ostatniej chwili zauważyłem. Czemu nie mogę tego zhakować? Dobra, to wysiadamy. I biegusiem. Kierowca z tylnego siedzenia. Czyli to jest ta misja jeszcze raz? Najprawdopodobniej tak. Dokładnie.
Yeah.
Where the fuck you been? It's gone to shit. Fuck, man, it's all gone to shit.
Kurde.
I'm on my way.
Biorę teraz szybszą furę.
Man, the cops are gonna find me. Hurry!
No ale ja i tak potem będę musiał wybierać kolejną inną, więc czy ja wiem? Nie wiem, pick-upa bym wziął, ale dobra, wezmę to. Znowu to muszę na mapie oznaczyć.
Chicago police managed to interrupt a nighttime invasion on a manufacturing plant.
I jedziemy.
One assailant died at the scene while one remains at large.
Pół kilometra, niedaleko.
Expect delays to incoming repairs as police have set up roadblocks.
Chicago jest ogromne jak cholera. Bardzo rozległym miastem jest Chicago, a tutaj mam wszystko praktycznie <laughs> minutę drogi. No to jest ciekawe. Myślę, że policja mnie goni. Dobra, wiem to.
Shit.
Czyli do ucieknienia nie dając się wykryć, aha. Czyli to jest inna misja. Patrzcie, oni mnie namierzają i szukają. Czekajcie, ja znam mapę. O! Może być wesoło. Dobra, dobra, już wiem. Oni patrolują te okolice, co na żółto mi się zaznaczają. Nie wiem, czy dobrze robię wycofując, ale okej. Tu jest blokada jakby co. 100 metrów. Otwieramy bramę. I co tutaj mamy? Kolejną Mitsubiszkę. Tam ktoś jest.
I hope you have an invitation or you're dead.
I'm the driver.
Hehe.
Fuck, man, what took you so long? You got a car? This thing's shot to hell.
No. My rules, your car. That's the job.
All right, well, come on, man, let's go.
Mhm. Nie wiem, dlaczego ja mu pomagam w ogóle na tego marginesie. No faktycznie, serek szwajcarski. Ho, lamp nie mam. Policja zaraz mnie namierzy.
Everything went to shit. Eddie's dead. I left him back there.
Dobra, dobra, dobra. Helikopter nawet! Ja chcę zobaczyć, dokąd ja muszę zmierzać. Tutaj, tak? Okej.
Cops came out of nowhere.
This is bad. Just follow the route, keep an eye out.
Niedaleko, niedaleko w sumie.
The cops are still searching.
Your route's gonna get us killed.
Tu są gliniarze.
Sit back and keep quiet.
Ten helikopter... Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
Poczekamy.
That how your buddy wound up dead? Keep your head down.
Niech ci gliniarze przejadą. O właśnie. Jadą tą samą drogą, którą ja mam wyznaczoną trasę. Tam jest helikopter policyjny. To mnie denerwuje troszeczkę. Da się zgasić światła? Nie da się. Dobra, jadę tam, ale tam jest blokada.
What's the plan? Talk to me.
You need to calm down. They got the island locked up.
Jedziemy.
Stick to the back alleys, garages, keep out of sight.
Tu jest blokada i tu jest policja.
You see me kill the engine.
Fuck! Co jest? Aha, czyli to ja nie mogę najprostszą drogą jechać. Muszę jakoś omijać te policyjne patrole i muszę chyba unikać wykrycia. <clears throat> Chyba to o to chodzi. No.
What the shit? Eddie's dead. I left him back there. Oh, man, the cops came out of nowhere.
Czyli muszę to zrobić troszeczkę bardziej spokojnie
This is bad. Just follow the route and keep an eye out. The cops are still searching.
niż myślałem.
Your route's gonna get us killed. Sit back and keep quiet.
Słuchajcie, tutaj przejedziemy sobie całkowicie po prostej.
Just stick to the plan. I know what I'm doing.
That how your buddy wound up dead? Keep your head down.
Tak myślę, że to zrobimy. I tą drogą w lewo. Tu jest helikopter. Na spokojnie, powolutku. Tu blokady nie ma. Jest tylko helikopter, cholera. Co w tej chwili mnie martwi, ale może przejadę szybko.
So come on. What's the plan?
O nie, on tu jest już z prawej strony.
Talk to me.
You need to calm down. They got the island locked up.
Wykrył mnie?
Stick to the back alleys, garages, keep out of sight. You see me kill the engine and cut the lights, you keep quiet.
Nie wiem, nie wiem, czy mnie wykrył.
Just be an old parked car.
Może mi się udać, słuchajcie, może mi się udać.
Understand?
Yeah. Okay.
Okej.
Shit. My hands won't stop shaking.
Gdzie on dostarczyć zbiega?
You ever seen a guy shot in the guts before?
2 minutes.
Oh, fuck, man. They said you were good. You did it!
Jeszcze nie skończyliśmy. Jeszcze nie jesteś na miejscu. Nie wiem, czy tą... Nie, pojadę sobie tą taką mniej uczęszczaną dróżką. Na spokojnie, nie rób Bora paniki. O, nie rób syfu, bo cię wykryją. Tędy sobie pojadę. O, tam auto z Google Plus jechało, widzieliście?
We're here. There's some guys meeting us. Don't fuck it up now.
Dobra, dobra, spokojnie. Jestem na miejscu. <laughs> Haha! Brawo, udało się.
Fuck. That's Lucky Quinn. Why's the club boss meeting us?
O, będzie strzelanina.
He's not meeting us. Meeting you.
Kurwa, świetna jest ta gierka, naprawdę jest świetna.
Gdyby tylko nie było tyle klawiszy potrzebne do jej opanowania.
Someone knew. I swear, I don't know what happened. There wasn't supposed to be anybody. I mean, it's a computer plant, right? I turn around, the alarm's going off. The cops got there so fast, I didn't...
Shh. Quiet now. It's all over, son.
I got it at least, right? That's what matters.
It is indeed what matters most.
Oni go zastrzelą, coś czuję.
This is how the world turns. Not much room for fuck-ups.
Oh, I get that, Mr. Quinn. I do. It wasn't my fuck-up, though.
Yeah, you know, calm now.
It wasn't.
It's all right. Calm? Get a chance to talk to your mama?
Optymalizacja nie jest najlepsza, faktycznie.
Call your friends?
O, o.
Your girl?
No, sir. I was in a hurry.
That's good. Very
On wyciąga broń. Ja sobie już wsteczny przygotuję.
Mr. Quinn, oh!
No. Dla złych ludzi zacząłeś pracować chyba, <laughs> kolego. Teraz gaz i obydwu przejechać. Czemu ja siedzę w aucie?
You can tell your employer I'll call again. If ever I need another delivery.
Aha, ja byłem tylko driverem, no tak. Muszę zapamiętać twarz tego kolesia. Bo coś czuję, że jeszcze się z nim zderzę. No, w którymś odcinku.
Lucky fucking Quinn. He runs the Chicago South Club. These assholes have been preying on Chicago since before I was born. I could have done the city a huge favor if I put one between his eyes.
Poczekamy chwilę, niech pogada.
And this is exactly what I've been trying to stay away from. It always comes back hard. That can't happen again.
Ha, fajna niga nuta leci. O, znowu telefon.
Hey, how'd it go? You finished that job yet?
Jordi dzwoni.
You thought I'd be okay working for the fucking club?
A paycheck is a paycheck. You gotta start separating the morals from the moolah. Relax. Listen, I can hook you up with my guy. He'll find you better driving gigs if you want.
Yeah, sure. I don't know if I'll take them. Give him my name.
Who says no to extra cash, right?
Hehe.
Oh, and since you asked, Maurice is doing just fine in his new home.
Oczywiście. Co to jest? Postępy w grze. Okej, na razie to olejemy. Sekunda.
Okej, punkt zdolności otrzymaliśmy. To sobie go wykorzystamy, rzecz jasna. Walka, nie? Tutaj coś mi wskoczyło, ale czekajcie, to mam przecież. Koncentracja. A to co to jest? Precyzyjne celowanie. No, to sobie wezmę, pewnie, że tak. Tam jakaś kamizelka kuloodporna potem będzie, więc jest dobrze. Okej, możemy z tego już wyjść. I jeszcze miałem postępy sprawdzić. 4 na 9 w akcie pierwszym. Aha, to o to chodzi. 4 akty, 5 aktów, a potem co? Śledztwa, kolekcje, zlecenia online, minigry oraz misje poboczne. Wow, trochę tego będzie. W drugim akcie 15. No dobra. Co teraz? Jeszcze raz telefon. Kto dzwoni?
I've got something for you. We need to meet.
Meet? What, face to face? Should I look for a guy in a mask?
No mask. Just follow my signal.
I thought you never wanted to meet.
I don't. But we need to meet.
Konieczne? Chcesz mi chyba zrobić krzywdę. Dobra, ustawimy sobie na mapie. Zobaczcie, troszeczkę więcej mi się już rzeczy popojawiało. No. Co to jest? Oj, tu jest wiele rzeczy jeszcze do sprawdzania. Co to? System. Centrum kontroli, czyli kolejną część miasta będę mógł odblokować, tak? Super. Ale to nie w tej chwili. W tej chwili jedziemy na spotkanie chyba. Tą bryczką mi się fajnie jeździ, tyle wam powiem. Skosimy. O, Bora! Zagapiłeś się. Nie ma jak spalić głupa, jechać dalej. <laughs> Wyminę go z lewej? Nie wyminę. Wyminę. O, nie wyminę. O, jeszcze schody, dobra. Ten ręczny muszę opanować. Ręczny jest tu. No dobra. Nie będziemy się bawić na ręcznym. Jedziemy normalnie, spokojnie. Ta, spokojnie.
A, nie chciałem tej furki fajnej. Motocyklem jeszcze się muszę przejechać. O, gościu! Zahamuję? Patrzcie, zdążyłem. Fajnie to miasto wygląda, ale muszę się po nim przebiec w którymś odcinku. Tak jak to miało miejsce kiedyś w Mafii dwójce. Zrobię sobie taki odcinek albo poza nagraniem, że na spokojnie sobie pozwiedzam miasto, popatrzę, co jest grane. Okej, rozpocznij misję. Co to jest za misja? Nie, nie, nie. Tą misję rozpoczniemy już sobie w kolejnym odcinku. W tym odcinku do Beściaki myślę, że to by było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę, o niej nigdy nie zapominajcie, a mile widziany jest również wasz komentarz. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, nie jesteś moim widzem, zachęcam do subskrypcji właśnie kanału na YouTubie oraz lajkowania fanpage'a na Facebooku. Tam jest więcej rzeczy czasami. Ty patrzcie, pociąg nawet mogę chyba zatrzymać, coś z pociągiem zrobić. No, w którejś z misji na pewno o tym... Na pewno nie omieszkam to sprawdzić. Trzymajcie się cieplutko, na razie, papa.